Cześć wszystkim! Dziś zajmiemy się kolejnym zadaniem pobocznym z serii rozpoczętej przez zadanie Tragarz. Są to zadania na poziom 9. Kolejne w cyklu to Ja bandyta. Aby go kontynuować, musimy udać się porozmawiać z Emilką. Jak pamiętamy, przesiaduje ona w karczmie pod Złotym Świniakiem i tam się też kierujemy. Kalina, Emilka. Witam wać pana w naszej knajpie. Napije się czego, skosztuje? Polej czegoś mocniejszego. Wyglądasz na zmęczonego. Napij się, a potem zrób co chcesz z moją wiadomością. Jaką wiadomością? Jakiś typ kazał przekazać, żebyś go w jaskini na północ od Tentis szukał. Podobno masz wiedzieć, o co chodzi. Nic więcej nie mówił? Nie, to wszystko. Cóż, robota czeka. Do zobaczenia. Aha, no to biegniemy spotkać się z Alokajem. Jeśli nie widzieliście pierwszego filmiku rozpoczynającego <clears throat> tą serię zadań, to filmik z zadaniem Tragarz jest dostępny na moim kanale. Zachęcam do zapoznania się. Zaatakujemy wściekłego psa, ponieważ jest to elita i możemy z niego zdropić jakiegoś drifa. A tych nigdy za dużo. Cóż, ścięgno z psioka. No ale 8 punktów psychodoświadczenia. A ścięgna z psioka przydają się do tworzenia małych flasz niszczenia. Co jest? Biegniemy. Co się dzieje? Biegniemy do jaskini i zobaczmy, czego od nas chcą tym razem. Trzym szmal, ty chuda gnido, jeszcze się odegram. O, ty, Ferguson czeka na ciebie. Idź dalej tym korytarzem. Dzięki. Sam jesteś gnida, grubasie. Ja wygrywam i rabuję uczciwie, a ty, Kasteczuz, z czego podsłuchujesz? Ferguson czeka. Idź dalej, tam go znajdziesz. Jasne. Dawaj kasę. <laughs> Żartowałem. Ferg czeka. Kiedyś zabijesz kogoś śmiechem.
Witaj. Alokaj przyjął mnie do bandy i każdy odsyła mnie do ciebie. A, ty musisz być tą nową, obiecującą duszą. Alokaj powiedział, żeby rzucić cię od razu na głęboką wodę. Zwłaszcza, że znasz sprawę z gubernatorem Trentis, słynnym Eliasem Bandoreldem. Dobrze zrobiłeś, przechodząc na naszą stronę. Dzięki temu dowiesz się, kto naprawdę jest bandytą. Co masz na myśli? Dowiesz się w swoim czasie. Teraz nie ma czasu na gadki. Mam dla ciebie zadanie. Bardzo ważne zadanie. Słucham. W Trentis jest jeden kret. Zarabiał przy nas solidnie. Miał szereg zleceń i wszystko robił bez szemrania. Zwykle załatwialiśmy sprawy w porcie, ale raz przypadkowo znalazł się w naszej siedzibie. Zaczęliśmy go śledzić i odkryliśmy, że układa się z ratuszowymi. Musi zginąć, zanim cokolwiek im wygada. Gdzie go znajdę? Siedzi gdzieś w porcie, może mieć obstawę. Dobrze się przygotuj do akcji. Życz mi szczęścia, mam nadzieję, że mi się opłaci. Spokojnie, jak już go załatwisz, przeszukaj jego norę. Gnida jest znana ze skąpstwa, a zarabiał u nas nie licho. Co przy nim znajdziesz, jest twoje. W porządku. No to musimy się rozprawić z kapusiem. Biegniemy do portu. No, jeszcze kawałeczek. Lubię ten swojski klimat przysiłka przy Trentis, przysiłku, przysiłka, przysiłku. Trentis. No i jesteśmy w porcie. Pewnie będzie w magazynie, chociaż zaraz zobaczymy. No jak żeby inaczej. <clears throat> Pierwszy czy drugi? Drugi? Drugi. Wynocha, obywatelu. Ważne rzeczy się tu dzieją. Jakie? Płacę podatki. Mam prawo wiedzieć. Gówno tam masz, nie prawo. Won, bo wyrzucę siłą. Jako obywatel zwalniam cię ze służby. No, widzę, że twardzi są. Dobranoc. Dobranoc.
Odpocznijmy. Co prawda, jeśli wszyscy są tak oporowi, to nie powinno być problemów, ale po co ryzykować? Zwłaszcza, że znalazłem jeszcze jakąś... Znalazłem znajdźkę. O, jabłcokówka, dobry drop. Czego chcesz? Tutaj nie można łazić tak sobie. Wynoś się. Dlaczego? Chleb jak każdy inny, tylko świnia bardziej wygadana. Kim ty jesteś? Co? Strach cię obleciał? Spokojnie, szybko cię od niego uwolnię. Nie wiesz, z czym zadzierasz. Już nie żyjesz, już jesteś trupem. Ratunku! Straż! Straż! Nie drzyj się, tchórzu, wszyscy nie żyją. Pora na ciebie. A lokaj wydał wyrok. Ta, też jest oporowy, widzę. No, to na tyle. Oszlifowane limety 4 sztuki. O, coś tu mamy. Mikstura many, 2 sztuki, znajdźka. Składnik używany do produkcji inhibitora turkusowego. Wykonuje go Gold Tizemlin. No cóż, to jeszcze nie na teraz. Wracamy do kryjówki. Ty, ej, przypomnij mi, żebym więcej nie ufał temu świńskiemu ryjowi. Rozumiem, że się pogodziliście. Sam jesteś świński ryj. Nie ma to jak przyjaźń, co? Uważaj, za tobą. Co? Żartowałem. <laughs> Hahaha, masz talent.
Co tam? Ubiłem gnidę. W ostatniej chwili, bo już miał sprzedać ratuszowym lokację kryjówki Alokara. Dobrze się spisałeś, Kasteczuz. Mam nadzieję, że obłowiłeś się na tym wieprzu. Ledwo uniosłem cały ten limetyp. <laughs> Hehehe, wierzę. Wróć później. Możesz skontaktować się z nami poprzez Emilkę w karczmie. Kontaktować się przez Emilkę. Dobra, będę pamiętał. Do zobaczenia. No i widzę, że to już koniec tej misji. Dostaliśmy 800 zł, 300 doświadczenia. Ciąg dalszy w następnym odcinku. Jeśli podobają się Wam moje materiały, pamiętajcie, żeby zostawić po sobie ślad. Suba, lajka, komentarz, cokolwiek. Dzięki za uwagę. Do następnego razu. Cześć!